Portal WRC.pl.
Zapewnienie bezpieczeństwa dzieciom stanowi podstawowe zadanie, przed którym stoją dorośli, ponieważ życie naszych dzieci nie ma ceny. Właśnie w tym celu Zespół Prewencji Kryminalnej Nieletnich i Patologii Komendy Powiatowej Policji w Wągrowcu opracował w ramach programu Bezpieczna Szkoła akcję profilaktyczną pod hasłem Bezpieczny Pierwszak. Akcja ta w dniu dzisiejszym ruszyła pełną parą. Zajęcia profilaktyczne pod nazwą Bezpieczny Pierwszak miały miejsce dzisiaj w szkole podstawowej w Panigrodzu, a w dniach następnych odbywać się będą w każdej klasie pierwszej.
Nie jest może ona ładna, prawda? Ale jest elementem odblaskowym. Zawiera w swojej budowie takie elementy odblaskowe, które w momencie natrafienia na światło zaczynają błyszczeć, prawda? Zaczynają błyszczeć i zaczynają dawać sygnał kierowcom, że ktoś tam na drodze stoi, prawda? Dopiero później, jak kierowca podjedzie, widzi, kto stoi i co od niego chce.
Spotkania te będą miały na celu uświadomić dzieciom zagrożenia, na które są narażone codziennie oraz kształtować postawy właściwego zachowania się w różnych trudnych sytuacjach. Z doświadczenia wiemy, że pierwszaki chętnie dzielą się swoimi spostrzeżeniami, uwagami i obserwacjami na temat różnych sytuacji związanych z bezpieczeństwem. Ich wiedza oraz świadomość, jak należy zachowywać się w danej sytuacji, może ochronić dziecko przed wieloma przykrymi skutkami nieuwagi i lekkomyślności dziecięcej.
Chociaż tym lizakiem jadalny nie jest, ale ma tutaj co? Elementy odblaskowe. Czyli posłuchajcie, te elementy odblaskowe to jest coś chyba bardzo ważnego, tak? Daje nam bezpieczeństwo? Czujemy się pewni na drodze? Bardzo dobrze.
Program Bezpieczny Pierwszak organizowany jest w porze jesienno-zimowej, gdyż warunki panujące w tym czasie na drodze są niekorzystne. Program ma na celu zapoznanie dzieci z podstawowymi zasadami i zagrożeniami w ruchu drogowym, na jakie będą się napotykały w drodze do i ze szkoły.
W spotkaniach z dziećmi bierze udział policjant i amatorzy zabaw. Zagadnienia, które będą poruszać, okraszone zostaną dużą porcją humoru i ćwiczeń wymagających interreakcji. Połączenie ważnych informacji z dobrą zabawą gwarantuje, że pierwszaki z łatwością przyswoją najważniejsze zasady bezpieczeństwa i częściej będą korzystać z nich w drodze do szkoły. Po spotkaniu każdy uczeń otrzyma kamizelkę odblaskową i ulotkę z zasadami ruchu drogowego.
W realizację tego programu policjanci wkładają własne siły i środki, lecz ze względu na dużą liczbę uczestników wsparciem tego przedsięwzięcia okazała się pomoc urzędów miast i gmin powiatu wągrowieckiego, która umożliwiła zrealizowanie zamierzonych inicjatyw i jest wkładem w rozwój i edukację następnych pokoleń.
Portal WRC.pl.